Hej, cześć, witam wszystkich stare starsze. Tym razem coś z P R L-u. Żyrandol. No, tak mocno zapaskudzony. Ale myślę, że warty uwagi, bo bardzo ładny jest. Nie wiem, czy to jest chyba jakiś miedź. Miedziany albo mosiężny. Mosiężny raczej nie, miedziana taka konstrukcja. Ale on jest bardzo, bardzo ładny. O, w takim. Co ważne, klosze są całe, ale widać, że ktoś chyba <clears throat> kabelki tam. Tak samo ja to sprawdzę później. <clears throat> Zobaczymy, czy działa, działa. Chcę go rozebrać, wymyć, no i doprowadzić do porządku. I zobaczymy, co z nim zrobimy. Ładny jest. Szkoda go rozwalać na tą miedź, no bo może jeszcze posłuży komuś albo mi. <clears throat> Także ja się zabieram do pracy, jak wyczyszczę, to ja tą część drugą nagram już, jak będzie, będzie czyściutki <clears throat> i gotowy do zawieszenia. Jeszcze taki rzut zrobię. Jest jakimś cekolem, a tak to jest taki zapaskudzony.